Cześć kochani, witam. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia przepisu na oryginalną, smaczną i bardzo prostą do zrobienia sałatkę z buraczków w occie, jajka i cebulki. Zapraszam do obejrzenia filmiku, a ja zabieram się do jej robienia. Do sałatki zużyję mały słoiczek buraczków w zalewie octowej, koperek, 4 jajka, średnią cebulę, u mnie czerwona, można użyć cebuli białej, 2 łyżki majonezu, pieprz i sól do smaku. Gotujemy na twardo. Ugotowane na twardo jajka obieram, a następnie je pokroję. Pokroję drobno cebulkę i koperek. Następnie pokroję buraczki, taką większą kostkę. Następnie do sałatki dodaję majonez. Przyprawiam pieprzem i solą i sałatkę wymieszam. Jest już gotowa. Jest bardzo smaczna, a jednocześnie bardzo prosta do zrobienia. To jest mój przepis na sałatkę dla niespodziewanych gości. Trzymam zawsze słoiczek buraczków w occie w szafce. Jajka i majonez też się zawsze w domu znajdą.
Również fantastyczna.
Fantastyczna do zabrania ze sobą do pracy. Świetnie smakuje z kawałkiem pieczywa, bułeczki czy razowego chlebka. Mam nadzieję, że przepis się Wam spodobał. Zapraszam do oglądania moich następnych filmików i do zobaczenia. Pa!